Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku obiecany poradnik do Blue Hive'a. Już jestem w miarę ogarniam tutaj wszystko i spróbuję wytłumaczyć mniej więcej, co i jak tutaj wygląda. Więc może zacznijmy od tego, że jedną z najważniejszych rzeczy jest to, żeby mieć z kim makrować, bo samo makrowanie, powiedzmy w 3 osoby, może wam zwiększyć zarobki nawet dwukrotnie, nawet trzykrotnie bym powiedział. Zależy od sytuacji, no ale naprawdę makrowanie z kimś jest bardzo istotne w Blue Hive'ie, więc pamiętajcie o tym. Pamiętajcie o tym, żeby zawsze mieć z kim makrować. Jeśli nie macie z kim makrować, to u mnie na Discordzie możecie kogoś znaleźć, albo ewentualnie na Discordzie tam głównym od Bee Swarma. Tam też ludzie wysyłają linki, właśnie szukają jakichś ludzi do makrowania wspólnego. Dobra, przejdźmy dalej. Zacznijmy może od Hive'a po prostu teraz, no bo to też jest wiadomo ważne. Ja mam tutaj trochę zmienione niż taki standardowy. No oczywiście mamy Basic Bee, bo nam daje razy 1.2 polena. Dalej mamy Bumblebee, która nam daje capacity, które jest bardzo ważne. Dalej mamy Cool Bee, która nam daje Blue Polena. Looker Bee, Critical Power, Stubborn, która nam powoduje po prostu, że tokeny na ziemi dłużej leżą. Czyli no na makro to jest przydatne, no bo po prostu nam się więcej tokenów podniesie oczywiście. Bumblebee, która nam daje Bubble Polena, Bumble, która nam daje Blue Field Capacity. No i oczywiście też niebieskie pszczoły, ważne mieć, żeby mieć wszystkie po prostu. Ponieważ każdy tam niebieski typ pszczół nowy nam daje więcej tutaj polena od tadpolki to było chyba. Tutaj. Jak widzicie, gdzie my to mamy? Nie, moment, to było... O, tutaj mamy. Plus 5% per bee level, plus 15% per gifted blue bee type, czyli za każdy typ jakby gifted niebieskiej pszczoły w naszym hive'ie nam tutaj więcej z baniek zarabia. Więc to jest bardzo ważne. Dobra, przejdźmy dalej. Co my tu mamy? Mamy Commander, który nam daje Critical Chance, Frosty, który nam daje Blue Bomb Pollen, Shocked Bee, który nam daje White Pollena. I teraz tak, po co ona jest w tym hive'ie? Ona jest głównie po to, żebyśmy mieli tutaj token linka. Więc no i jeszcze ten White Pollen zawsze się przydaje, ale głównie mamy Shocked Bee po to, żeby nam dawała tego token linka. Czyli to jest to zbieranie wszystkich tokenów jakby. Tym jednym. Ok, dalej mamy Diamond Bee, który nam daje Convert Rate'a, no i sama w sobie Diamond Bee też ma bardzo dużo converta, jak widzicie.
1 600 000 prawie, więc to jest bardzo dużo. Dalej mamy 3 albo 4 Music Bee. Ja bym wam polecał grać 4 Music Bee, ponieważ żeby grać 3, to trzeba mieć tam z kilka specjalnych czapek, ale to zaraz przejdziemy do tego. Z jakie czapki i tak dalej, więc to za moment. Dalej mamy Ninja Bee, który nadaje Bee Move Speeda, Shy Bee i teraz tak, Shy Bee. Gramy Shy Bee, jeśli nie napełniamy balonów. To musicie sobie sami zaobserwować, czy wasze balony się napełniają, czy nie. Jeśli nie macie Tide Poppera, to na pewno grajcie Shy Bee, bo jest bardzo przydatna, która nam daje 5% Bee Ability Pollen, czyli każda tam abilitka 5% więcej zarabia. Shy Bee jest naprawdę mega przydatna. No po prostu się bardzo przydaje, no. Dalej mamy 17 bojantek. Tutaj też grałem na 18, co tam mega różnie jest, no ale bojantek tak polecam, no 17-18 grać, jak zmieścicie. Jeszcze muszę tutaj Windy wyrzucić, wtedy będę mógł mieć 18. Dalej mamy Fuzzy Bee, która nam oczywiście polinituje pole, jest bardzo przydatna, no i bomb powera nam daje. I te fast bomby, jak rozbijamy, to niszczą nam bańki, więc no też się bardzo przydają. Dalej mamy 9 tadpolek, też grają 10, to mówię, to jest różnie, ja gram 9. No oczywiście tutaj nam spawnią żaby i tak dalej, pod bańki, więc no 9 albo 10 tadpolek. Dalej oczywiście Bear Bee. Tutaj nie gram Cobalt ani Crimson, mam Digital Bee. Dużo osób też nie gra Digital Bee, ale ja wolę ją mieć, bo jest fajna. Festive Bee oczywiście, która nam daje Convert Rate at Hive, więc bardzo potrzebna jest Festive Bee. No i oczywiście też tego Gifta, który też bardzo dużo daje. Gummy Bee, Puppy Bee mam oczywiście podlewelowanie, ale niekoniecznie też teraz, bo teraz zmienili Puppy Bee i Puppy Love nam daje Bee Move Speeda i Big Hatcher Amounta, więc nawet te Puppy Bee jest przydatna pod zbieranie. No i oczywiście jeszcze jak mamy Puppy tą czapkę dla niej, to nam daje też tego fajnego buffa, jak się odbija tą piłkę, co nam daje razy 1, 1 capacity, więc też jest bardzo przydatne. Dalej oczywiście Tabby Bee, która ma, no jak widzicie, konwerta bardzo dużego, więc ją trzeba mieć. No i bardzo mocno pszczoła, tak szczerze, jeszcze nam daje Critical Powera. Vicious Bee nie używam. Oczywiście, no i Windy Bee mam, ale Windy Bee raczej wyrzucę niedługo już, ale na razie ją sobie zostawiam. Dobra, no i tak się prezentują pszczoły. Tutaj nie ma chyba nic więcej do powiedzenia. Tam oczywiście tutaj te 9 albo 10 tadpolek i 18 albo 18 bajantek, jakoś tak mniej więcej się gra. Ok, teraz możemy przejść do czapek. Ja mam tylko 10 niestety slotów, bo te questy od Dapper Beara mnie trochę zatrzymują. Ale tak wydaje mi się, że mam jak na 10 czapek to mam w miarę dobrze. Tutaj nie, zrobione mam słabo, mam słabe procenty bardzo, ale mam odpowiednie czapki, o, w takim sensie. No, więc na samym początku mamy oczywiście te na Puppy Bee. Tutaj nie mam żadnych hive bonusów, abym chciał mieć capacity na przykład.
No ale głównie tą czapkę oczywiście gramy, żeby mieć fokus, no i tą piłkę ulepszoną. No ale głównie pod fokus. Dalej mamy Lip Balma, który nam daje Bubble Pollena, więc to jest bardzo fajna czapka. No, oczywiście ja mam bardzo słabą ją, ale 13% zawsze jest coś i to jest generalnie bardzo dużo. Każdy 1% jakiejś rzeczy nam zwiększa zarobki naprawdę sporo, jak sobie pomyślimy o tym, na kilka godzin. Dalej oczywiście mamy Snow Tiarę, na której mamy Blue Field Capacity i White Field Capacity, więc to jest bardzo dobra czapka. No i jeszcze oczywiście bardzo dużo konwerta nam daje. I tak dalej, różnych statystyk, więc to też jest bardzo przydatne. Dalej mamy Autumn Sunhata, który nam daje bardzo dużo capacity, White Field Capacity i zwykłe capacity, no więc oczywiście gramy też tą czapkę, żeby mieć jak najwięcej capacity, bo im więcej capacity mamy, tym po prostu nasze balony mają więcej miejsca, więc po prostu więcej zarabiamy, tak? Tutaj mamy dwa pinecony oczywiście, które nam daje Pine Tree Forest Capacity i Pine Tree Forest Pollen, więc to jest no najpotrzebniejsza czapka, tak mi się wydaje. No jest bardzo mocna, jeśli chodzi o makro. Dalej mamy Candy Ringa, którym daje Honey at Hive. Kolejna bardzo ważna czapka, oczywiście mam tylko 3%. Niestety, bo mi nic nie siadło, ale muszę zdobyć sobie lepszą, bo tutaj mogą być naprawdę bardzo duże procenty i ta czapka jest mega potrzebna. No i dalej mamy dwa elf cupy, to tak samo jak z Candy Ringiem. Daje nam Honey at Hive i jeszcze nam daje Convert Rate at Hive, więc elf cupy też naprawdę bardzo są potrzebne. Jeśli nie macie oczywiście Honey at Hive, to musicie używać hardwaxów po prostu, no i liczyć na to, że wam to siądzie. 2% to tam jest bardzo mało, ale tak to mega dużo wystarcza. Jak widzicie, jak sobie tutaj wejdziemy, mamy Honey at Hive, mam 404%, czyli po prostu jak mamy balona 100 bilionów, to zarobię z niego 404 biliony jakby, to rozumiecie, to jest no mega duża różnica, ten Honey at Hive, im więcej, tym lepiej. Dobrze. Jeszcze mam amulety tutaj, mogę, nie mam oczywiście, amuletów nie mam zrobionych, mam bardzo słabe amulety, jak widzicie, no tutaj mam Blue Pollena 27% na kok amulecie, tutaj żeby mieć Bubble Pollena i Blue Pollena, to jest najważniejsze, reszta to tam mało istotna, najważniejsze, żeby mieć Blue Pollena i Bubble Pollena. Dalej na Snailu, to tutaj to w ogóle tego Snaila to nie ruszam, ale tutaj trzeba mieć Goo i Pollena głównie, tam nic więcej, żadnych udziwień nie trzeba mieć, Goo i Pollen to mega ważne. Dalej mamy Ant Amulet, tutaj już mamy dobre. Czyli tak, Convert Rate, Pollen, Critical Power, Critical Chance i Blue i White Pollen. Tak jak ja tutaj mam, tak powinniście mieć, tylko oczywiście większe procenty jeszcze tutaj można mieć, bo Pollena można mieć do 5% i Critical Powera do 50%, z tego co pamiętam.
No i Blue i White Pollen do 30 można mieć, więc no, tutaj taki amulet. Moon amulet mam jeszcze tutaj pod levelowanie pszczół, więc tutaj nie. To trzeba mieć White Pollena i Honey per Pollen, z tego co pamiętam. I to można mieć 50% White Pollena i 8% Honey per Pollen. Najwięcej. No ja tutaj mam oczywiście podlevelowanie pszczół, więc mam taki na razie. Dalej, Stickbag Amulet. Tutaj najważniejsze, żeby mieć jak najwięcej capacity, jak najwięcej convert rate'a i Blue Pollen i Blue Bomb Pollen. Ten Bee Attack tutaj jest mało istotny. Ważne, żebyście mieli te statystyki właśnie pod farmienie, czyli convert rate, capacity, Blue Pollen i Blue Bomb Pollen. Dalej mamy Supreme Star Amulet. Tutaj już tyle, ja chyba wydałem 400 trylionów na ten amulety i dalej nic nie dostałem fajnego. Się ten ujdzie, ale no szkoda, że nie mam convert rate'a, więc tak, musimy mieć na nim, no capacity to zawsze jest critical chance, pollen, blue pollen, bee ability rate i convert rate oczywiście. Taki powinien być perfekcyjny, czyli tutaj zamiast white pollena powinienem mieć convert rate i wtedy miałbym idealny amulet. I gramy tak, albo pop shower, albo pop guiding. Pop guiding też możemy grać, bo to na makro nie ma żadnej różnicy. A głównie chodzi o to, że tutaj nam, jak widzicie, daje razy 1,25 capacity pasywnie Star Shower, więc to głównie o to chodzi w tej pasywce drugiej na blue. Dobrze, tak się proszę. A, jeszcze King Beetle, no to tutaj jest, jak, po prostu musimy mieć jak najwięcej convert rate'a, no i tam bee attack, ale reszta to tam nie gra w grę, chyba że tam pod jakieś RBC-ki, ale to nieważne, zabijemy sobie jeszcze od razu w sumie King Beetle'a. Czemu by nie? Niestety nie wleciał amulet, no ale tutaj po prostu convert rate jak największy. No i to by było w sumie tego. No i tyle by wystarczyło na tym King Beetle'u. Dobra, jeszcze oczywiście nektary. No ja mam cały czas 5 nektarów na fulla. Ale najważniejsze oczywiście to jest Satisfying, który nam daje Honey at Hive razy 1.5, jak mamy go na fulla, więc to jest mega istotne. Oczywiście Satisfying, Comforting i teraz tak, chyba to był... A tak, i Motivating, czyli te trzy nektary są najważniejsze, ale polecam wam tam na 4 grać, jak makrujecie dużo, no to na 5 na spokojnie możecie grać. Ja nie mam żadnego plantera, takiego endgame'owego. Mój najlepszy planter to jest Pesticide, więc i trzymam normalnie 5 nektarów, więc na spokojnie da się, jak widzicie, na spokojnie da się trzymać 5 nektarów, nie mając żadnych tych endgame'owych planterów. Więc no. No i oczywiście mam, no Balloon Blessing. Jeszcze tak, jak chcecie poradnik, muszę nagrać poradnik w ogóle o tym, jak zrobić dobry blessing, bo to jest taki trik specjalny, który się robi właśnie na Robo Challenge'u. Więc nagram o tym osobny odcinek po prostu, jak będę robił większy blessing niedługo.
No i co? Tak w ogóle jeszcze mam hive pokażę. No tutaj tak się prezentuje 19 levele. Mutacje w ogóle, mutacje jeszcze faktycznie. Czyli tak, robimy w głównej po prostu na wszystkich dajemy convert amount. I w sumie to tyle z mutacji. No i na Festive Bee możemy dać bar i na tutaj na Bibera, na Berbi w sensie też bar dajemy. No i oczywiście jak wam siądzie na innych bar, to też sobie zostawcie, ale tak głównie to dajemy sobie po prostu convert amount. No i w sumie co? I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że tutaj komuś pomogłem i będziecie dzięki mnie więcej zarabiać czy coś. No, trzymajcie się i cześć.